Smartwatch Apple Watch Ultra 2 ma bardzo jasny i wyraźny, niegasnący ekran, który jest czytelny w każdych warunkach. Ponadto jest na tyle duży, że obsługa zegarka jest bardzo wygodna. Smartwatch monitoruje parametry Twojego zdrowia. Możesz sprawdzać natlenienie krwi lub EKG, a także zobaczyć na przykład cykl swojego snu i ocenić jego jakość. Trenuj z zegarkiem i zabierz go ze sobą na basen. Jest wodoodporny, możesz więc z nim nurkować rekreacyjnie na głębokość do 40 metrów. Nowoczesny i bardzo precyzyjny GPS o podwójnej częstotliwości sprawdza się zarówno na pustkowiach, jak i w miejskiej zabudowie. Masz pewność, że dobrze zarejestruje trasy Twoich treningów. Bateria pozwala na nieprzerwaną pracę zegarka do 36 godzin w normalnym trybie użytkowania. Przy większej intensywności czas ten będzie mniejszy. Zaprogramuj przycisk czynności tak, by uzyskać szybki dostęp do wybranej funkcji i jednym ruchem włączyć np. śledzenie treningu. Smartwatch Apple Watch Ultra 2 ma niegasnący jasny ekran, zapewnia stały monitoring zdrowia oraz jest wodoodporny. Po więcej informacji wejdź na euro.com.pl.